Hooke łączy dwa obracające się wały. Nazwisko Roberta Hooke'a 1635-1703 pod koniec XVII wieku pojawia się często. Był to okres, kiedy niewielka grupa naukowców zajmujących się różnymi dziedzinami nauki tworzyła niezmiernie elitarny klub najwybitniejszych umysłów i prowadziła świat ku nowym wynalazkom. Hooke wyróżniał się jako jeden z najważniejszych członków tego wyjątkowego grona. Angielski uczony odkrył prawa fizyki rządzące elastycznością. Noszą one obecnie jego nazwisko. Był również pierwszą osobą, która użyła słowa cell, komórka, na określenie cegiełek budujących żywe organizmy. Ponadto dał się poznać jako świetny architekt. Współpracował nawet z samym Sir Christopherem Wrenem. Wśród jego licznych osiągnięć znajduje się także przegub krzyżakowy, który otworzył światu całkiem nowe możliwości w mechanice. Jak wiele innych usprawnień, przegub krzyżakowy pojawił się jako rozwiązanie problemu, na który wynalazca natknął się osobiście podczas prowadzenia badań naukowych. Hooke był zapalonym astronomem i uważał, że najlepszą drogą do poszerzania wiedzy o wszechświecie jest budowanie coraz lepszych i coraz bardziej dokładnych instrumentów. Jednakże niektóre z jego projektów, na przykład wymagające obracania niewielkich śrub pod kątem do kół zębatych, wymagała przekroczenia ówczesnych możliwości technicznych. W 1676 roku, pracując nad ulepszeniem helioskopu, Hooke stworzył pierwszy działający przegub, który pozwalał na przekazywanie mocy pomiędzy wałem napędowym a wałem biernym. Takie wały można było umieszczać pod określonym kątem względem siebie i zachowywać ten kąt podczas obrotu. Wynalazek Hooke'a zapewnił projektantom maszyn zupełnie nowe możliwości.